Dzień dobry kochani, cu-, kochani, <laughs> dzień dobry kochani, cóż za dzień, jest poranek. Mnie nie dowieziono kawy, także nie mam kawy i kiedy chciałam sobie właśnie zrobić yerbę albo chociaż herbatę, okazało się, że czajnik mi się zepsuł, więc stwierdziłam wspaniale, wspaniale po prostu. No ale to nic, nie będę narzekać, rozpoczynamy ten dzień filmikiem, który, a czy rozpoczynamy mój dzień, teraz jest popołudnie pewnie jak to wrzucam, ale filmikiem, który jest dosyć istotny. Ja mówię o tych rzeczach bardzo często na kanale, bo wydaje mi się, że problem jest taki roz, nie, nie rozdmuchany, ale w różny sposób jest ujmowany na social media, o czym zresztą też będzie później i przez to też trochę mi obrzydł, nie ukrywam. Natomiast ostatnimi czasy, chyba w zeszłym miesiącu, właśnie siedziałam sobie na huśtawce, w getrach, leginsach krótkich i w takim topie yy, i sobie rozmyślałam i wrzuciłam kilka fotek i trochę tekstu właśnie na Instagram, nie, nie ukrywam, że się rozpisałam. Um, I bardzo Wam się ten, ten materiał spodobał i też dostałam dużo głosów, żeby nagrać na ten temat materiał. Także dzisiaj to będzie. Natomiast na wstępie chciałam przedstawić sponsora tego odcinka, która ostatnio wysłała do mnie kilka produktów.
Czyli markę Cleanic,
Powiedziałabym o nich, że to są takie zwykłe, niezwykłe produkty. Zwykłe, dlaczego? Bo to są takie produkty, których używamy na co dzień, które nie są glamour, o których mało się mówi, typu właśnie podpaski, typu wkładki higieniczne, ale też patyczki. Ja ich bardzo często używam do makijażu na sobie i na innych. Dlaczego te są niezwykłe, zaraz Wam powiem. I na przykład wkładki kosmetyczne, ale są też ym, chusteczki do higieny intymnej, jeszcze inne produkty. Dlaczego ta seria jest trochę inna? Bo to jest seria z konopiami, Natural Hemp, czyli, kon czyli konopie. Tu są akurat podpaski na noc. E, bardzo, wiecie co, interesująca rzecz i taka rzecz, że nawet nie wiedziałam, że takie produkty istnieją, to jest to, że to są podpaski prozdrowotne. E, też mi to niewiele mówiło. Oznacza to w praktyce, że one są stworzone z bawełny organicznej, z miksu włókien bawełny i właśnie konopi. I ten miks sprawia, że ilość bakterii, które się namnażają, są tam produkowane, powiedziałam, ale, ale, ale się nam, namnażają, jest znacznie zredukowana. A wiadomo, kiedy używamy podpasek, podpasek, podpasek używamy, kiedy mamy okres, tam jest wilgoć, tam jest takie środowisko, a nie inne i o ile jeszcze w środku, w ciągu dnia możemy w miarę często na przykład sobie je zmieniać, no to noc ma taką specyfikę, że śpimy z tymi podpaskami trochę dłużej, dlatego myślę, że taka funkcja, zwłaszcza w takich podpaskach na noc, jest niesamowicie interesująca i ważna. I tak jak mówię wcześniej, o tym nawet nie słyszałam, a świetna rzecz. Sama obecnie używam wkładek higienicznych i oczywiście to wszystko, tak jak mówię, jest z bawełny organicznej, to są produkty naturalne, bardzo delikatne dla skóry, co też było potwierdzone różnego typu badaniami. Mówiłam o tych patyczkach, dlaczego one są zwykłe, niezwykłe, bo słuchajcie, tutaj ten sztyl, powiedzmy, ta rączka, ona jest wykonana z papieru, więc są w stu procentach biodegradowalne, a wiadomo, że w takich klasycznych jest to plastik, więc znowu mamy trochę więcej zanieczyszczeń. Same te włókna konopne, słuchajcie, mają właściwości antybakteryjne, hipoalergiczne i tak pielęgnują naturalnie naszą skórę. Także ze swojej strony bardzo serdecznie polecam Wam wypróbowanie tych produktów, zwłaszcza właśnie podpasek i wkładek higienicznych, podpasek prozdrowotnych. Polecam. No i słuchajcie, przejdźmy do tematu tego odcinka. Tak jak mówiłam, wrzuciłam e, fotki. Będę się malować, ale to będzie bardzo minimalistyczny makijaż, nawet chciałam się w ogóle nie malować, ale e, nie ma kawy, moja twarz jest trochę czerwona, więc żeby poczuć się odrobinę lepiej, zrobię sobie minimalny makijaż, tylko nie wzięłam pędzla. Tak jak mówię, zaczęło się od zwykłych zdjęć, to były niezwykłe zdjęcia. Zrobiłam sobie właśnie zdjęcie, jak siedzę na huśtawce, upalny dzień yy, i takie, nie wiem, normalne, neutralne zdjęcie, tyle, że było mi widać rzeczywiście brzuch, było widać moje ciało. Jak wiadomo, w maju rodziłam, połową maja rodziłam moją córeczkę, mam też dwuletnią córeczkę, także można powiedzieć, że jestem dosyć świeżo po dwóch ciążach. Karmię, pier- karmię piersią, co też oznacza w praktyce, że ten organizm nie jest do końca jeszcze sobą, <laughs> jakby w stu procentach. Znaczy, jestem sobą, w sensie, wiecie, jak jestem w ciąży albo jestem matką i tak dalej, to wciąż jestem tym samym człowiekiem, to nie zmienia tego, kim jestem. Natomiast to nie jest ten taki stan neutralny organizmu, powiedziałabym. Także no, siedziałam sobie na tej huśtawce, no i zrobiłam sobie zdjęcie, tak patrzę, no są jakieś fałdki, no trochę, trochę kilogramów więcej niż chciałabym mieć docelowo i nie będę, nie będę z tym walczyć i, i tego ukrywać. No i naszły mnie takie przeróżne, przeróżne refleksje i właśnie wrzuciłam takie zdjęcie, że to jestem ja w chwili obecnej. Takie zdjęcie dosyć neutralne, nie pozytywne, nie negatywnie i pewnie mogłoby być lepiej, ale w sumie tak właśnie to wygląda. I już po tym pierwszym zdjęciu w ogóle tam wow, super, że pokazujesz się i tak dalej. I tak mnie tak naszło, czyli super, że się pokazuje, chociaż jestem gruba, <laughs> super, że pokazuję, że mam fałdki. Wiecie, to powinno być w mojej głowie, to co myślałam. To powinno być jakby normalne, neutralne, to jest normalne zdjęcie, no nie ma się czym podniecać, po prostu kobieta, która siedzi, ma trochę fałdek, ale jest, jest okej jakby, nie? I sam fakt, że już trzeba komuś kibicować i przyklaskiwać i mówić, o jak super, to w jakiś sposób, yy, znaczy oczywiście super, że fajnie, że to piszecie i tak dalej, natomiast już w jakiś sposób mnie to zastanowiło i odrobinę mi ubliżyło, czyli co? E, brawo, że się pokazujesz wielorybie, wiecie, i już ta refleksja u mnie w głowie mnie zaniepokoiła. To nie to, że wasza reakcja mnie zaniepokoiła, tylko ta, ta refleksja u mnie w głowie. No ale myślałam sobie dalej. Kolejne zdjęcie, które sobie zrobiłam, to był taki klasyczny selfie od góry, czyli po prostu, znaczy nie miałam make-upu, z twarzy nie wyglądam tam za ciekawie, ale jest cyc, jest dużo piersi, jest po prostu taka bardzo e, bardziej pozytywna perspektywa, powiedziałabym, niż na pierwszym zdjęciu, bo na pierwszym zdjęciu to było takie zdjęcie dosyć neutralne, normalne, ktoś mógłby mi to zrobić. Jakbym powiedziała Damianowi, zrób mi ładne zdjęcie, to by było to zdjęcie.
A drugie to już by było, to już było, wiecie, ta sama sytuacja, trzy sekundy później, ale zdjęcie z góry, uśmiech piersi, więc już byłoby bardziej pozytywne, już ten odzew byłby bardziej pozytywny. No i piszę właśnie to, że to było trzy sekundy później, w sumie tylko inna perspektywa. Z jednej strony trochę zaginanie rzeczywistości, ale czy było to kłamstwo? No nie było to kłamstwo, po prostu chwyciłam aparat inaczej i wiesz, wiecie co, jedno zdjęcie i już miałam tyle refleksji, że po pierwsze w dobie tych wszystkich fejków, social mediów, Natalii Janoszek i tak dalej, która tak bardzo manipulowała nami i mediami i social mediami, no wystarczy nawet nie narobić się za, za bardzo, tylko wystarczy chwycić inaczej aparat i już mamy w jakiś sposób, Mm, nawet nie jest to zafałszowana rzeczywistość tym zdjęciem, tylko najbardziej korzystne ujęcie, które było możliwe. To nie jest kłamstwo. Czy to jest już manipulacja? Nie wiem, to jest ukazanie siebie w pozytywnym świetle. No i nie zrozumcie mnie źle, nie ma niczego też złego w pokazywaniu siebie w pozytywnym świetle, w widzeniu swoich, yy, nie wiem, walorów, nawet jeżeli walorem są, nie wiem, jest ładny biust po prostu, no nie ma czego, nie ma, nie ma niczego złego, nie, w tym. I gdzie się kończy właśnie niewinna zmiana perspektywy, niewinne przemilczenie, niewinne niepowiedzenie tego, że to był inny konkurs w Cannes, wiecie, od takiego, od takiej świadomej manipulacji i świadomego kłamstwa, nie? To była jedna refleksja. A druga refleksja była taka, że strasznie dużo jest jednak kont w social mediach budowanych tylko na tej seksualności, właśnie tych takich, no wiadomo, pokazywanie biustu, pokazywanie tyłka i takie wypinanie się i takie prężenie się. I żyjemy w takich czasach, gdzie zwraca się bardzo dużą uwagę i dobrze na wyzwolenie kobiet, na wyzwolenie też takie, tej takiej, wiecie, fizyczności, na tym, że możemy, nie wiem, nosić, mieć ubrane co chcemy absolutnie i to też nie jest przyzwolenie do niczego, żeby nas w jakiś sposób nazywać, traktować inaczej, ale też z drugiej strony dla mnie to była, to jest często taka refleksja, okej, fajna, wyzwolona laska, która ubiera się, nie wiem, w mikromini i pokazuje biust i tak dalej, ale czy to jest już wyzwolenie, czy to jest jeszcze po prostu bycie tą wyzwoloną, czy to już jest jakaś desperacja, czy to już jest takie błaganie o uwagę i atencję, czy to jest trochę też tak, że robimy to, pokazujemy to, a czy nie mówię teraz o sobie do końca, chociaż na tym zdjęciu tak, ale to był przykład. Ale czy one to robią, pokazują dlatego też, że takie rzeczy najlepiej się klikają. Wiadomo, że seks najlepiej się sprzedaje, seksualność to jest no, nieodłączny element marketingu i reklamy. Obecnie też jakby chcę się nad tym zapanować, ale nie sądzę, żeby się nad tym dało, dało do końca zapanować i też w seksualności nie ma niczego złego, no nie? Tylko czy, Wiecie, oprócz tej seksualności też reprezentujemy sobą inne rzeczy, inne walory, inne, inne sprawy i super to wszystko, wiecie, zauważać, że mamy tę seksualność, że, nie wiem, jesteśmy atrakcyjne i, wiecie, możemy przysłać takie zdjęcia, to jest super, tylko mamy oprócz tego do zaoferowania trochę więcej i trochę smutno, jak się wchodzi do takie konta i widzi się, że takie laski, faceci też, ale no teraz mówię o dziewczynach akurat, yy, jakby te profile są tak budowane, jakby nie miało niczego więcej do za-, zaoferowania, jedynie tę seksualność, jedynie te wydęte usta, wystawione pośladki. Na ile to jest prowokacja, na ile to jest desperacja, czy to jest błaganie o uwagę i atencję i czy, nie wiem, czy nie da się w jakiś inny sposób też zaprezentować siebie, pokazać siebie jako fajną, inteligentną, seksowną laskę. Jesteś, nie wiem, piękna, cudownie umalowana, masz super biust i pośladki, ale też jesteś hiperinteligentna. Jakby po tych profilach bardzo często tego nie widać. I to jest ta pułapka też, nie? Że ładne dziewczyny bardzo często są uznawane za to, że są tylko ładne, ładna, ale głupia. Nawet funkcjonują takie związki frazeologiczne, czy tam jakieś, nawet to nie jest związek frazeologiczny, nieważne. Ale wiecie, no funkcjonują takie rzeczy, jak ładna, zrobiona blondynka, to już musi być totalnie tępa, no a to się jedno z drugim nie ma zbyt wiele wspólnego, wiecie. Sama też byłam tego ofiarą w swoim życiu niejednokrotnie, że ładna gdzieś tam dziewczyna, zwłaszcza jak mieszkałam właśnie w Anglii, w Londynie i byłam from Eastern Europe, Europe, że jak ktoś tam jest z Europy Wschodniej, to już jest, wiecie, to już jest jeden, ogólnie jeden kosz Europa Wschodnia. Ładna blondynka umalowana w spódnicy, w jakimś biurze, to już wszyscy na mnie, zwłaszcza jak starsi biali faceci przychodzili, to tak na mnie patrzyli, e, wiecie, co sobie mogli myśleć, nie? Także e, to nie jest fajne, to jest krzywdzące, często same to sobie robimy, same napędzamy, często jest to wykorzystywane, ale właśnie, gdzie to jest, do, do którego punktu to jest robione jakby świadomie, a gdzie zaczyna się już odrobina taka desperacja, no nie? To było, to było takie moje pytanie i taki to będzie film, gdzie będę stawiać, stawiać dużo pytań i chcę Was też zachęcić do dyskusji, do dzielenia się swoim zdaniem. Myślę, że takich tematów pojawi się, pojawi się więcej, ale to są takie właśnie moje refleksje. Milion refleksji na sekundę, to jest mniej więcej mój mózg. Ale też właśnie co dla mnie było istotne w tym zdjęciu, to to, żebyśmy sami, same też widziały te swoje walory. To, że mamy, nie wiem, ładne zdjęcie z ładnym biustem, że ładnie wyglądamy, nie ma w tym niczego złego, super, fajnie i szukajmy też w, tych sobie, w sobie tych takich dobrych rzeczy, w sensie pozytywnych, że jesteśmy w czymś fajny, jesteśmy, że wyglądamy ładnie, bo mamy niesamowitą tendencję do widzenia w sobie głównie tego, co najgorsze. Nawet jeżeli mamy maskę tego, że jesteśmy zajebiście fajne i ładne i mądre i inteligentne, to stajemy przed lustrem i łapiemy bardzo często doła albo zwracamy uwagę na te rzeczy, które według nas są najgorsze. Myślimy nad tym, żeby je poprawić, skupiamy się na tym, żeby je poprawić, albo skupiamy się na tym, że chciałybyśmy ich nie mieć. I przez to jakby nasz mózg się na tym wszystkim fiksuje, że nie ma niczego innego, o czym myślimy, kiedy patrzymy w lustro. Ja też mam kompleksy, każdy ma kompleksy. Dla mnie walczenie z kompleksami to jest przede wszystkim to, co się da, to w jakiś sposób niwelować. Także jeżeli na przykład przeszkadza mi mój brzuch, to, to nie jest mój kompleks, ale jeżeli przeszkadza mi mój brzuch, no to mam jakieś środki, żeby nad tym brzuchem spróbować zapanować. Oczywiście jest to racjonalna dieta, ćwiczenia, nie muszą być bardzo ekstremalne i uważam, że nie ma w tym niczego złego, żeby zapanować nad swoim ciałem, to jest pierwsza rzecz. A po drugie, po prostu mniej zwracać uwagę na niektóre rzeczy, bo najgorsze jest to, że my bardzo często się fiksujemy na naszych kompleksach, na rzeczy, na rzeczach w naszym organizmie, ciele, na punkcie których mamy obsesję, a to są rzeczy zupełnie niezauważalne przez inne osoby. Ile razy słyszałam od jakichś przepięknych, cudownych, wspaniałych, mądrych dziewcząt, że nie wiem, mają chude kostki, albo grube kostki, albo krzywe nogi, albo nie mają talii, albo mają za krótkie palce u rąk, albo mają odstające uszy, albo mają, yy, nie wiem, za szeroko rozstawione oczy. Tysiąc pierdół, na które nigdy bym nie zwróciła uwagi, ale kobiety co robią? Kobiety same to sobie znajdują i same się na tym fiksują. Mówię kobiety, bo jednak wciąż yy, nasz świat jest tak skonstruowany, że to na wygląd kobiet zwraca się większą uwagę i to kobiety są jakby w jakiś sposób programowane do tego, żeby na tę urodę zwracać uwagę, przejmować się, kupować produkty, które to poprawią, yy, nie wiem, odchudzać się, przybierać na masie, ćwiczyć, przebierać, robić wszystko, żeby wyglądać lepiej. I ten, to jest tak wszystko skonstruowane też medialnie, że ten wygląd nasz ma nam warunkować nasze szczęście. Dopóki nie wyglądamy idealnie, to nie będziemy nigdy szczęśliwe, bo każda reklama nam przypomni o jakimś braku w naszym ciele, w naszym organizmie, o czymś, w czym jesteśmy nieidealne. Po to są konstruowane też kanony piękna, najczęściej wyśrubowane i nieosiągalne, żebyśmy zawsze tych kanonów dążyły. Mówię teraz o kobietach, wybaczcie panowie, wiem, że panowie też mnie oglądają, ale to jest akurat taki temat bardziej do kobiet. Jednak, faceci też, ale wiecie, z kobietami to jest już pierdolec totalnie, jeżeli o to chodzi. Że te kanony piękna są tak zbudowane i tak wyśrubowane, że my nigdy tych kanonów nie, jakby no nie ma szansy, żeby utrzymać się w tym kanonie. Dobra, jeżeli nawet tam dojdziemy, wiecie, Ewa Chodakowska je dzień i noc i tak dalej, to my się tam nie utrzymamy, bo to jest nierealne. Też często to wynika z naszej budowy ciała po prostu, z naszego trybu życia. Też niektóre kanony piękna wymagają do tego, żeby, tego, żeby nie być zdrowym. Jak mieliśmy, nie wiem, kanon piękna a la Kate Moss, a la Twiggy, to nie jest zdrowy Zdrowa jakby chudość, jeżeli nie masz do tego budowy ciała. Jeżeli ja bym była tak szczupła, to dla mnie to już by było niezdrowe, bo ja nie mam takiej budowy ciała po prostu. Więc wiecie, te kanony są budowane po to, żebyśmy zawsze do nich dążyły. Zawsze nam czegoś brakuje, zawsze musimy coś kupić, zawsze musimy, musimy osiągnąć coś więcej. Dążę do czegoś. <laughs> Dążę do tego. To był ten kadr z brzuchem. Wrzuciłam też taki kadr, gdzie, który był y, definitywnie po prostu negatywny, takie widze, widzenie siebie z gorszej perspektywy, tak z brzuchem, tak wiecie, że siedzi gruba baba na huśtawce. I tutaj też dostałam dużo poklasków, że wrzuciłam takie zdjęcie, to też mnie tak... Nie o to chodzi, żeby klaskać komuś, kto pokazuje brzuch. I tutaj wychodzi jakby mój problem z ciałopozytywnością. To jest taki teraz bardzo mocny, mocny trend, modny też, e, który jest mocny i modny też dlatego, że bardzo wiele osób, które chcą na przykład urosnąć w social mediach, e, podłapuje ten trend. Myśli, co by było takie modne, dzięki czemu można by było urosnąć i jeszcze byłoby dobre. Wiecie, że mm, to by było takie, że jeszcze by mi poklaskiwali, przyklaskiwali. I jednym z takich trendów jest właśnie body, ciałopozytywność. I tak, ciałopozytywność to jest fajny ruch, to jest fajny, e, fajne w swoich założeniach, e, ale ja mam bardzo dużo z tym problemów. E, Pierwsze, pierwszy mój problem z ciałopozytywnością to jest taki jak z bardzo wieloma takimi ruchami instagramowymi, to jest to, że to jest wszystko robione tylko po to, żeby się dla marketingu, żeby się wybić, żeby mówić o czymś, co jest pozornie, a czy to jest ważne, ale mówić o tym nie dlatego, że to czujemy, tylko po to, żeby się na czymś wybić. To jest mój pierwsza rzecz i to jest takie pierwszy problem i to jest takie mega widoczne. Te wszystkie instagramowe konta wydmuszki, to powielanie treści, które są często puste, często są też szkodliwe, bardzo często są infantylne i po prostu dla mnie odrzucające. Te wszystkie treści pod tytułem kochaj siebie i przytul swoje ciało, no to nic nie znaczy, to nic nie, to, to nic nie zrobi osobie, która naprawdę ma problem ze, z postrzeganiem swojego własnego ciała, swojej własnej cielesności. Kochaj swoje ciało, wiecie, no co to w ogóle oznacza? Przede wszystkim mój problem to jest właśnie język, to jest to takie infantylne podejście, kopiowanie treści, brak oryginalności w tym wszystkim to jest inna rzecz. Mówię teraz o ciało pozytywnych jakby treściach i Instagramach głównie. Ale mój problem to też jest takie, wiecie, to oddzielanie ciała ode mnie, że kochaj swoje ciało, kochaj swój brzuch, kochaj swoje fałdki, przytul, pogłaskaj się po brzuchu i kochaj swój brzuch. No tak, ale wiecie, dla mnie to jest przede wszystkim mm, robienie z ciała osobnej jednostki. Jakby to nie jest tak, że jestem ja i moje ciało. Teoretycznie, no dobra, możemy powiedzieć, że jest dusza i ciało, tak, ale kiedy, kiedy żyjemy i funkcjonujemy, to nie jest tak, że ja nagle wychodzę sobie z tego ciała, to ciało postawię obok i funkcjonuję jako dusza, czy cokolwiek się tam bierze, nie? Tylko jestem całością, jedną, jed, jestem jednostką. I jakby clue, jakby sedno według mnie tego wszystkiego to jest to, żeby Poczuć to i zrozumieć, że rzeczywiście to nie jest tak, że to jestem ja i moje ciało, i mój brzuch, i moje fałdki, tylko to jest całość, to jest jeden organizm. Bez tych fałdek i bez tego brzucha, i bez tej grubej łydki, i bez tego krótkiego palca i tych krzywych kolan nie byłoby mnie. To nie jest tak, że to jest mój wróg. To nie jest coś, co jest obok mnie. To nie jest coś, czego mogę się pozbyć. Tak, jeżeli mogę się pozbyć fałdek, to mogę, ale są rzeczy, których się nie pozbędę, na przykład krzywych nóg. To jest przykład. I clue, sedno to jest dla mnie to, żeby jakby poczuć to, że jesteśmy tą całością, że jesteśmy jednak organizmem, że ta moja, to moje ciało to jestem ja. To nie jest mój brzuch, który jest obok, który trzeba pogłaskać, tylko to jestem ja, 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 ja. To jest to ciało, które chodzi, je, dzięki któremu funkcjonuje, teraz w kontekście mojego życia, dzięki któremu, nie wiem, mam dwójkę pięknych córek, które niosły je, jak byłam w ciąży, urodziłam te dzieci, karmię piersią wciąż. Także to wszystko, jak wyglądam, kim jestem, doprowadziło mnie do tego punktu, w którym jestem. Więc nie można po prostu, nie, nie podoba mi się, nie lubię oddzielania tej cielesności ode mnie, od mojego ego, od mojego jestestwa. Ja to jestem ja, w tym też moje ciało, a nie ja i moje ciało i moje fałdki osobno. Nie, moje fałdki są częścią mnie, które są tu tymczasowo. Jeszcze inna rzecz to jest to, że ten nurt ciałopozytywności, nie mówię teraz o żadnych konkretnych kątach nawet ten, ale no jednak dużo robi się, żeby normalizować dziewczyny plus size i tak dalej i to jest super, to jest fajne, natomiast nie podoba mi się, kiedy normalizujemy już choroby, normalizujemy otyłość. Norm- wiadomo, że takie osoby są i będą, ale takich osób jest coraz więcej i bycie po prostu plus size i dumną z tego jest fajne, ale jeżeli twoje bycie plus size to jest coś chorobowego, coś, co źle wpływa na twój organizm, coś, co sprawi, że będziesz chorować i szybciej umrzesz, to nie jest powód do czego, do tego, żeby być z tego dumnym. Jakby oczywiście jesteś dumna z bycia sobą, z tego, że jesteś i w ogóle jesteś wspaniałą osobą, natomiast ym, jeżeli masz nadwagę albo jesteś otyły, otyła, to ta, ten aspekt jakby ciebie, twojego jestestwa, dla mnie nie jest powodem do dumy. To jest coś, z czym idzie się do lekarza, rozmawia się z lekarzem, jeżeli jest wszystko ok i on nie powie, żeby schudnąć i on nie powie, że to jest zagrażające zdrowiu albo może powodować choroby, to super, bądź taki, bądź taka. Natomiast ja zawsze będę nawoływać do tego, żeby jednak sprawdzić, czy ta waga nie jest po prostu za duża i czy ona nie będzie wpływać negatywnie na Twoje życie, na Twoje zdrowie, bo jednak życie i zdrowie jednak jest tu dla mnie ważniejsze niż bycie dumnym z tego, że się jest plus size. Co więcej, Kiedyś, też kiedyś byłam w takich grupach właśnie plus size, to jeszcze było przed nurtem ciałopozytywności, to było jakieś dziesięć piętnaście lat temu, były jeszcze facebookowe grupy i grupy i było tam dużo dziewczyn, które właśnie miały krągłości i nie powiem Wam ile, ale bardzo wiele z tych osób, które zawsze były takimi dumnymi plus size'kami, były fotomodelkami, robiły sesje zdjęciowe. Teraz dopiero po schudnięciu, bo mam z niektórymi kontakt albo widzę je gdzieś tam obserwuję, są z siebie naprawdę dumne, bo schudły. I nawet wrzucają swoje zdjęcia kiedyś, jak były dumnymi plus size'kami i teraz jak są powiedzmy w rozmiarach trzydzieści osiem czterdzieści e, i jakie są z siebie dumne, że teraz są naprawdę szczęśliwe i zajebiste i ekstra, że im się udało i są, teraz są naprawdę z siebie dumne, chociaż kiedyś mówiły, że są, że są też z siebie zajebiste, zajebiście dumne i naprawdę pewne siebie, nie? Więc na ile ta pewność siebie też nie jest fejkowana, też nie jest taka wymuszona, e, tylko po to, żeby się, nie wiem, lepiej poczuć albo le- żeby lepiej sprzedać pewien materiał. Jakby to jest mój problem, że pewne rzeczy są nieprawdziwe i wiem o tym, że są nieprawdziwe na przykładzie bardzo wielu osób, a po drugie, że to jest promowanie czegoś, co może zaszkodzić Waszemu zdrowiu. I to nie jest tak, że mam tylko tak z plus size, mam tak samo z, nie wiem, z nadmierną chudością, z promowaniem tych takich figury, figur, które są już, no zakrawają o to, że są zagrażające naszemu zdrowiu. Każde, każde ekstremum jest według mnie niebezpieczne, jest według mnie niefajne i nie powinno się takie rzeczy promować. Po prostu. Nie powinno się mówić, że bycie plus size jest po prostu super i bądź z tego dumna. Super, że jesteś. W ogóle bądź z siebie dumna, bo jesteś, bo jesteś fajną osobą, bo jesteś mądry, inteligentny, mądra, inteligentna, nie wiem, bo masz tysiąc fajnych cech, ale bycie plus size to nie jest dla mnie, wiecie, albo bycie normalny size, albo bycie chudy size, to nie jest dla mnie powód do dumy. To po prostu jest nasze ciało i ono powinno być zdrowe, żeby utrzymywać nas przy życiu, żebyśmy żyli jak najdłużej. Jakby to jest dla mnie sedno. I jakby reasumując, <clears throat> największy dla mnie jest problem w tym, że za bardzo się w ogóle fiksujemy na naszym ciele, na naszym wyglądzie, na naszych brzuchach, łydkach, nogach, rękach, uszach, nosach. To, co mówiłam wcześniej, że bardzo wielu rzeczy nikt nie widzi, na bardzo wiele rzeczy nikt nie zwróciłby by uwagi, oprócz nas samych. A druga rzecz, wiecie, ja nie muszę kochać swojego brzucha, ja nie muszę kochać tych swoich fałdek. Ja wiem, że one są, ja wiem, dlaczego one są, ja wiem, z jakiego powodu są, bo jestem po ciąży, bo zjem sobie batona, bo napiję się czasem coli. Owszem, nie jest to zdrowe, owszem, nad niektórymi rzeczami muszę zapanować, ale jeszcze wrzucam na luz, jeszcze karmię piersią, jeszcze, jeszcze mój organizm, wiem, że mój organizm dużo przeszedł i potrzebuje czasu na regenerację i jakby nie fiksuję się na tym brzuchu i staram się Jakby pamiętać o tym, że jestem całościowo wartościową osobą, jestem fajną babką, ty jesteś fajną babką, masz bardzo dużo do zrobienia, powiedzenia, jesteś inteligentną osobą, która może zmienić w swoim życiu jeszcze wszystko i nie ma sensu fiksowania się na swoim ciele. Jeżeli chcesz coś w swoim ciele zmienić i jest na to metoda zdrowa, racjonalna, czemu by nie? Jak najbardziej, oczywiście, ale musisz przede wszystkim pokochać siebie jak, jakby jako całość, zaakceptować siebie i nie tak, że och, kocham mój brzuch, pogłaskam mój gruby brzuch i wmawiać sobie, że musisz kochać te swoje fałdy, że musisz, nie wiem, kochać coś, czego nie lubisz, nie lubisz w sobie, nie wiem, swoje odstające uszy. No nie musisz ich kochać. Nie trzeba kochać każdej fałdki, można to po prostu wszystko zaakceptować. Trzeba wrzucić na luz, olać pewne rzeczy, po prostu o pewnych rzeczach nie myśleć. Ja nie muszę kochać swojego brzucha. Ja wiem, że ten brzuch mam i co z tego? No i nic z tego. I dalej funkcjonuję, jestem tą samą Kingą, jestem tą samą wartościową osobą. I tak, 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 tak samo z innymi kompleksami. Z moją łydką, bez mojej łydki, z takim palcem, z innym uchem. Wciąż jesteście tymi samymi osobami wewnętrznie, a nawet możecie być codziennie lepszą osobą wewnętrznie. Byleby przestać fiksować się na waszych kompleksach, których najczęściej nikt nie widzi. Bądźmy po prostu zdrowi. Bądźmy zdrowi i sprawni. I to powinno stać na piedestale. Nie żeby być, mieć chudy brzuch, gruby brzuch, krzywe nogi, proste nogi, tylko żeby być zdrowym i sprawnym i żeby do tego dążyć jakby w kontekście naszego organizmu. Nie żeby być na siłę ciało pozytywnym i nie wiem, i głaskać nasze brzuchy. Nie, żeby być zdrowym i sprawnym, żeby słuchać lekarzy, ludzi, się, którzy się na tym znają, a nie ludzi, którzy próbują budować swoje instagramowe konta na wmawianiu ludziom tylko to, żeby się kochać, akceptować i głaskać po brzuchu. Jakby nie, nie. Ja będę namawiać ludzi do tego, żeby byli zdrowi, sprawni, żyli jak najdłużej, żyli szczęśliwie, żyli sprawnie, mogli się ruszać, a nie w imię fałszywej ciałopozytywności, e, po prostu, żeby gloryfikować to, że ktoś ma nadwagę, która może tej osobie szkodzić. No nie, skoro może ci szkodzić, to zrób z czym, zrób coś z tym, bo możesz żyć pięć dziesięć lat dłużej albo i więcej, może ci to bardzo pomóc. Nie ma nic ważniejszego na, nad życie ludzkie, nad wydłużenie tego życia i życie w takim, w dobrej sprawności, dobrej jakości jakby, żeby mieć dobrą jakość tego życia. Także nie, nie, nie będę ciało pozytywna, będę ciało normalna. Jakby podejdźmy do tego wszystkiego normalnie. Ciało nas nosi, ciało musi być sprawne, ciało musi być zdrowe i to jest dla mnie clue, to jest dla mnie sedno. Nie fiksowanie się na jakichś fałszywych kółkach wzajemnej adoracji, tylko pamiętanie o tym, żeby być zdrowym, sprawnym. I nie ukrywam, że też dużo w tym myśleniu e, pomogły mi moje ciąże, pomogła mi, e, pomogły moje cesarki, pomogło mi to, że teraz po tej drugiej cesarce, którą miałam z Malinką, te dwa miesiące dochodzenia do siebie, gojenia się rany, miałam komplikacje, miałam infekcje, antybiotyk e, i nie miałam tego zdrowia w stu procentach, nie miałam tej sprawności, nie miałam robić wszyst-, nie, nie mogłam robić wszystkiego, czego chcę, wciąż jeszcze nie mogę, bo wciąż jestem świeżo po cesarce, I tym bardziej w takich momentach docenia się zdrowie. Cieszę się, że to jest takie coś, co u mnie jest odwracalne i wiem, że to moje zdrowie w stu procentach wróci, ta sprawność wróci i to jest super. Tylko nie dajmy się zawieść do takiego momentu, gdzie nasze zdrowie albo nasze zaniedbanie naszego organizmu, naszego zdrowia, odżywiania i tak dalej sprawi, że zachorujemy i tego się już nie będzie dało cofno-, cofnąć i odwrócić. Bo jednak to zdrowie, sprawność jest najważniejsza. Po prostu pamiętajmy o tym. Bądźmy ciało normalni, pamiętajmy o naszym zdrowiu, o naszym ciele, o naszym organizmie, dbajmy o nie. Nie dajmy się po prostu zasłodzić ciało pozytywności. O, i to był, to był, to było zakończenie tych trzech zdjęć, które wrzuciłam. Nie mówię tutaj oczywiście o tym wszystkim w kontekście, wiecie, nadwagi, w sensie chorób, w sensie jakichś, um, jakichś genetycznych tam zawiłości, powikłań. Oczywiście nie mówię o tym, że jeżeli jesteś plus size, w sensie jesteś trochę większy, większa i nie ma fizycznie możliwości, żeby się tego pozbyć, a chciałbyś, bo tak jak mówię, są jakieś choroby albo jakieś tam genetyczne jakieś naleciałości, to jest inny temat. I też nie czujcie się urażeni o wszystko, bo wiadomo, że staram się mówić, nie chcę nikogo obrazić, nie o to mi chodzi, żeby kogokolwiek obrazić. Jeżeli chodzi o chorobę, jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy, no to wiadomo, że nie wmawiam, nie mówię Wam, żebyście schudli, jeżeli nie możecie, to jest oczywiście. Albo tak samo, żebyście przytyli, jeżeli jesteście za chudzi, jak to się mówi, no nie? Wszystko oczywiście też zależy od genów, każdy z nas jest inaczej zbudowany, niektórzy są po prostu szczuplutcy od urodzenia i zawsze tacy będą, niektórzy mają cięższe, grube kości, jak to się mówi, ale zawsze tutaj w tym, w tym temacie są lekarze, są trenerzy, są dietetycy, ludzie, którzy są wykształceni pod tym kątem, w tym kierunku i to ich należy się radzić, a nie słuchać lasek z Instagrama albo z YouTube'a. <laughs> Ja tylko wyrażam swoje zdanie. Także bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście. Oczywiście wrzućcie tutaj swoje trzy grosze i dajcie znać, o co o tym wszystkim myślicie. E, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!